APRD, czyli w skrócie Ambulans Pogotowia Ruchu Drogowego, to nowoczesny radiowóz mający na celu wspieranie funkcjonariuszy drogówki.
Pojazd specjalistyczny, który typowo wykorzystywany jest do zabezpieczeń i do likwidacji zdarzeń drogowych. Mam tu na myśli wypadki, jak i kolizje drogowe z pełnym osprzętem, z pełnym wyposażeniem. Takich pojazdów w Polsce Komenda Główna kupiła 77. Mieliśmy to szczęście, że do województwa świętokrzyskiego trafiły dwa takie pojazdy i jeden trafił do Ostrowca, drugi trafił do Komendy Miejskiej.
Nowy radiowóz spełnia kilka funkcji. Pierwszą z nich jest bogate zaplecze techniczne.
Wyposażenie jest bardzo, bardzo duże, można powiedzieć, tak w skrócie. Zaczynając od kolczatki drogowych przy działaniach pościgowych czy posterunkach blokadowych, który ten pojazd może być również wykorzystywany, po cały sprzęt techniczny bezpieczeństwa ruchu drogowego, a więc do zabezpieczenia wypadków drogowych czy kolizji drogowych, a więc znaki światła, oświetlenie całe, które może być używane w nocy, lampy błyskowe, flary takie świetne, które również mogą być montowane na jakichś wystających elementach, jakichś pojazdach, które uległy uszkodzeniu.
Natomiast oprócz samego ekwipunku APRD to komfortowe mobilne biuro.
Pojazd na trzy osoby, zarejestrowany na przewóz trzech osób. Z tyłu w przedziale drugim, bo przedział trzeci składa się z typowo techniki policyjnej, natomiast w przedziale drugim również jest umiejscowiony fotel z pasami bezpieczeństwa, który również jest obrotowy do stolika, więc pomaga policjantowi, który będzie z niego korzystał czy używał go, obrócić się do stolika i tam podejmować pracę. Poza tym na wyposażeniu mamy drukarkę, laptopa, pojazd w środku ma Wi-Fi, sieć wewnętrzną, a więc no, skomputeryzowany strasznie. Ta praca, którą policjanci będą wykonywać na nim, będzie bardzo łatwa, na pewno.
Dzięki takiemu wyposażeniu radiowóz jest komfortowym miejscem pracy dla policjantów, a w najbliższym czasie pierwszym jego zadaniem będzie kontrola pojazdów ciężarowych. Koszt jednego takiego pojazdu to około 500 000 złotych.